Na całe życie
O.
Od tup. Od tup?
Łapy tu.
I potem
Tupie.
Tupie. Tup. Od T V P.
T V P.
O, i pan Wildstein.
O, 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 Nie wstyd się?
Nie wstyd się panu wśród ludzi pokazywać? Nie wstyd się panu wśród ludzi pokazywać?
Wśród jakich ludzi? Takich jak pan?
no, wśród zwykłych ludzi.
No.
Nie, nie pokazywać palcem.
Pan, takim jak pan,
Bo to, bo to straszne chamstwo. Straszne chamstwo.
No, tak patrzę na pana, to wiem,
Prymitywne i straszne chamstwo. Obrzydliwe więc.
O.
Zdaje się, że Jan Pietrzak miał dzisiaj największą publiczność od, wielu, wielu lat.
Yy, od dawna.
Teraz będą Trybunału bronić.
Tusk do Berlina.
Nie, my z Polski. Ja z Warszawy tutaj. Od czterdziestu ośmiu lat mieszkam tutaj.
Ja, ja, Volkswagen.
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 Volkswagen, natürlich, jawohl.
Powiem wam szczerze, leżałem w szpitalu, bardzo ciężko chory.
Jak człowiek się budzi i nic nie boli, to znaczy, że nie żyje.
Chcieliśmy Państwu bardzo, bardzo serdecznie podziękować za, za przybycie i prosić o, o wsparcie, prosić o to, żeby, żeby być i rozmawiać przede wszystkim ze swoimi przyjaciółmi, ze swoimi znajomymi, mówić o tym, jak ważne jest to, żeby, żeby być, żeby być razem i żeby dbać po prostu o to, żebyśmy mogli obserwować, wiedzieć, co się dzieje w Polsce.
Będziemy jeszcze cały czas.
Pytanko od Wolne Media. Pani, jedno pytanko od Wolne Media. Jedziemy do Wronek? Media.
T V P siłą jest!
Tak,
T V P siłą jest! Już widać, kto jest za komuchami.
Kto?
No pan, pan.
Z jakimi komuchami?
No za normalnymi.
Za normalnymi komuchami?
Tak.
Dobrze.
Merkel i Tusk To są Putina pieski.
tak. A Jarosław kim jest?
Jarosław?
Tak.
Polskim patriotą.
A widział pan, jak wieniec zniszczył? Zbezcześcił wieniec na miejscu upamiętnienia?
Być może to był wieniec przeznaczony dla Putina, dlatego go zniszczył.
Spokojnie.
Tak samo, tak samo jak, tak samo jak yy, za czasów rządów Tuska nie strzelano do górników, tak samo nie strzelali. Prawda?
A wie pan, kto kazał strzelać do górników?
Oczywiście, że wiem.
Komendant Szymczyk.
Nie, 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 proszę pana.
Komendant
Komendant Szymczyk wykonał polecenie.
Komendant Szymczyk wydał polecenie.
Wydał najwyższa.
Generał Szymczyk, generał, granatnik.
Wydała, proszę pana, czyli proszę pana Gronkiewicz-Waltz. I ona wydała rozkaz, proszę pana.
Ale Milicja jak usłyszała od Gronkiewicz
Bo ona była premierem.
Całe szczęście, że granatnika wtedy nie miał.
strzelamy. Tak, całe szczęście, że granatnika nie Co z granatnikiem?
Bo by całą kopalnię wywalił.
Pan powie coś na Na temat granatnika w komendzie?
Ile tam
Wszystko się może zdarzyć.
Jakie głupoty. A to komendant nie odpalił granatnika na komendzie?
To był przypadek. To są zbrodniarze.
Co pan tu robi?
Rozumie pan?
Powinien pan już być w pierdlu.
Jeden bardzo ważny wskaźnik, jeżeli chodzi o demokrację.
Tak? Jaki?
Demokracja pokazała, że mamy, proszę pana, siedem milionów sześćset tysięcy Polaków i jedenaście milionów dwieście tysięcy komunistów i, i Volksdeutschów.
Złodziei.
I, oczywiście.
I złodziei.
Komunistów i Volksdeutschów.
Tak pan to odbiera.
I to jest prawda, oczywiście.
A kto był pana oficerem prowadzącym? Pan tak na koniec nam zdradzi.
Moim? Każdy uczciwy, normalny człowiek.
To tam byli uczciwi?
O!
Ile tu konfidentów?
Tak jest, pani ucieka, pani ucieka, bo tu
Konfidentów, o!
Ja?
Sami konfidenci.
sami pani zobaczy ilu ich jest.
Że bohater, lewicowy bohater, do takich jak ja, bo jak
Nie tylko...
Jeszcze ładniej.
jest trzech takich jak ty, to
A jest, to jest to, co ładniejsze.
Ty, tak jest.
już nie jesteś bohaterem.
I papieros.
To co?
No, szkło.
Takie gówno.
Jakie szkło?
Tamto.
To na jakie etat chciałbyś się
Które?
U Tuska.
załapać?
Burę.
No zamelduj
U Putina.
Do Putina.
społeczeństwu.
Tusk, Putin.
No, do Putina.
Pan powie frytka bez i.
Merkel.
Zamelduj społeczeństwu, na jaki etat byś się chciał
Dalej ty.
Pan powie
załapać.
Koniec, kurtuazji, koniec.
frytka bez y.
Uważa pani klej, pani słabo trzyma tutaj.
Założyłeś się czapeczkę.
Siekiery,
No pan powie frytka bez y.
Słabo trzyma klej.
Mura.
Nie umie pan.
Myślałbyś pan, co?
Nie umie pan powiedzieć frytka bez y?
Jakie sobie myseczkę założył?
Myckę to my...
do Berlina, do Berlina.
Myckę, no myckę.
Rozmawiamy.
Tu pani ma dużo do powiedzenia.
Ale tu są Polacy, tu są Polacy.
Tak.
No ja też jestem Polak.
No to między Pol...
Nie.
Wy Polacy?
No ja jestem Polak, tak.
Wy? Wy jesteście Volksdeutsche, a nie Polacy.
Wy
Zdrajcy.
Wycofujecie się, czy jak?
No.
Pijany jeden z drugim.
O Jezus Maria.
Dalej.
I tak przy dziecku po niemiecku?
Dobrze. Ładnie tak. Dzień dobry, jesteśmy na zgromadzeniu yy, dzisiaj yy, w obronie wolnych mediów.
Tak. Nie, jak widać, niewiele ludzi przyszło.
Jak widać, niewiele ludzi przyszło. I nie ma ludzi, nie ma ludzi.
Nie, przyszło. Nie ma ludzi, nikt nie przyszedł. Ale i pana Sakiewicza nie widzę, też nie ma. O, jest pan pułkownik!
Gdzie?
Jest pan pułkownik, o zobacz, tam stoi. Tu w czarnej kurtce. Dzień dobry, panie pułkowniku.
O Jezu! Legitymacja się znalazła?
Panie pułkowniku.
No znalazła się czy nie? Solidarny dwa tysiące dziesięć.
S B C, S B C.
No ja, ale czy pan swoją znalazł?
S B C, ta swoje.
Ale znalazł pan.
Nie, nikt nie znalazł.
Nie znalazł.
Nie znalazł.
Nie znalazł. Żyłem.
Ten człowiek, wie, wie pan, co by się pan wstydził.
Bo on zgubił legitymację. Ja już z nim wcześniej rozmawiałem. Czego mam się wstydzić?
To jest człowiek religia, wy to
Do roboty.
No dobrze, no ale to, że miał legitymację...
jesteście nic nie warti.
Którego?
Dlaczego nas ci ludzie obrażają tutaj dzisiaj?
Co? Bo wy jesteście resortowi.
Dlaczego nas ci ludzie dookoła? Resortowi?
Resortowi.
A kto to, jakie, co to znaczy resortowi?
Ale resortowi?
No.
Telewizja resortowa na Wiertniczej, nie wiecie, co to jest?
Nie, resortowa telewizja.
Nie? A pani Olejnikowa, to kto to jest?
Ale to jest pani dziennikarka z T V N, a ja nie.
Resortowa. Nie, nie, nie.
Skąd?
Resortowa córka.
Czy ja, czy, znaczy...
A czy ja byłem T W Stokrotka? Czy ona była?
A ja nie wiem, kim pan był.
Przepraszam. No.
Nie znamy panie, pana operacyjnego pseudonimu
No. No i bardzo dobrze.
A kto był pana oficerem prowadzącym?
jeszcze. Tak, ani kto był oficerem
Słucham? Nie.
Kto był pana?
prowadzącym.
Nie, nie byłem, ja nie byłem żadnym, bo ja bym się wstydził.
Nie był? Nie?
To był pana!
Ja bym się wstydził. To twoim kto był? No twoim kto był, no?
No moi, ja, ja w przedszkolu wtedy byłem.
On jeszcze w przedszkolu
Gdzie byłeś w przedszkolu,
Panie, panie,
był.
no?
tak.
Jeszcze w przedszkolu
W, w
No.
był wtedy.
czwartakach byłem.
I tam cię otumali, tam to cię
Tak, tak, już tam mnie...
Jeszcze niestety
otumanili, tam, tam cię
Tak, tak.
był w przedszkolu.
otumanili, tam, tak?
Oczywiście, no, oczywiście.
No. No. A nie wstyd ci tu przychodzić?
No ale pan powie mi, co to znaczy resort?
Powiedz mi. Nie wiesz, co to jest resortowe?
Dlaczego? Nie wiem, no pan wytłumaczy.
No.
Setokraci dać się złapać.
No pan wytłumaczy.
Tak jak złapali
Ja
No nie wiesz, co to jest
wszystkich,
za młody jestem, żeby to
resortowe?
wszystkich pisiorów.
wiedzieć.
Za mną to, to kolegi zapytaj.
Ale pana się pytam, pan używa słowa, to pan powie, co to znaczy.
Kolegi zapytaj. No.
No to, no słowo już znam.
Resortowe, rozumiesz? Resortowe dzieci. Znasz? Znasz?
No nie, nie znam.
Nie znasz?
Używa słowa, którego sam nie
No pan powie, co to
No.
rozumie, ale no,
znaczy. Wie pan?
Resortowe.
trudno.
No pan powie, no.
Co to znaczy resortowe dzieci?
Resortowe? Milicja.
No i, i co w związku z
Milicja co?
No, ludowe wojsko.
tym?
Wiesz co to znaczy?
No i co w związku z tym?
No wiem, milicja.
Ubecka, ubecka, esbecka.
Tak, tak.
Wiesz co to znaczy? No.
No wiem, co to było U B, co to jest B, co to jest milicja, to
No. No.
A ojciec, ojciec w
to.
A przecież niedawno
jakiej,
No dobra.
mówisz, że nie wiedziałeś.
ojciec w jakiej randze był?
A Olejnikowa, ja już mówiłem, no, ja już mówiłem, no.
Ale to to są resortowe dzieci.
Na Szucha tam mieszka.
A pański ojciec w jakiej randze był?
Na Szucha. Na Szucha?
A jej przyjaciel jeszcze lepiej.
Mój ojciec?
Mhm.
No w jakiej randze, no?
Mój ojciec był zwykłym robotnikiem, wiesz o tym?
No to...
Zwykłym robotnikiem.
A ja słyszałem, że, a ja słyszałem, że połowa w Gdańsku.
A mój dziadek? Ciebie chyba, kurwa.
No może i mnie.
No, o tak, przez twarz ciebie pałował.
Może i mnie.
Tak cię.
Może i mnie.
I obszczał cię.
Tak.
I obszczał cię.
Może i mnie, dlatego go pamiętam.
Jamę.
No.
Mordy na nadrzecie.
Fundacja, Fundacja Batory, tak? Fundacja Batory sponsoruje kto?
Ale co to jest fundacja?
A co to jest Fundacja Batory?
Nie.
No ty nie wiecie co? No palisz głupka, czy, czy jakiś głupi jesteś?
Nie, nie wiem.
Nie wiem, a kim ty jesteś?
Tak.
Kim ty jesteś?
Wolne media, jestem redaktorem naczelnym.
Wolne media! Śmiać mi się chce, wiesz co, jak to widzę, to wiesz co, srać mi się chce na to, wiesz co?
Może się pan... No to dobrze, to do toalety pan pójdzie w takim razie.
No. No, do toalety, do toalety,
Jak się panu, nie wiem, co pan jadł.
Idź pamper, pampersa, pampersa zmień, bo pewnie tam już
właśnie, do toalety, no. Słucham?
Co?
poszło, nie?
Ale co prosimy?
No może, no srać jak pan.
Ty, ty idź już, kurwa, dziadzie, idź stąd,
Proszę
No proszę srać.
dziadzie. Dobra, idź stąd, kurwa, dziadzie.
O!
Idź stąd, kurwa.
Czyli się panu nie chce srać.
A ty myślisz, że co, jak bluzę założyłeś, to co? No, słucham cię, no słucham.
Nie proszę pana.
No słucham.
Pan zapewnia spokojnego obywatela, jak mnie. Jestem spokojnym obywatelem, stoję gdzie chcę i pan mnie zaczepia.
Słucham, no. No i co takiego? No i co takiego? Ja pana zaczepiam, to pan zaczepia. Tu pan tu jak to się próbuje zabłysnąć. Ja ci powiedziałem, jak chcesz zabłysnąć, to się margaryną wysmaruj, będziesz świecił, no.
To akurat wszystko się nagrało. Nie machaj, nie machaj, cóż to za gwiazda.
Stanął, stanął te.
Jeszcze nie wpierdło?
Brawo.
Oto akcentem y, opuszczamy te y, wielkie zgromadzenie pod telewizją, za przeproszeniem publiczną.
Niestety nie ma worków na, z piaskiem, ten szaniec słabo jest jednak broniony.
Nie, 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 worku, nie ma nic. Słabo.
Myślę, że padnie lada, lada godzina chyba wręcz.
Lada, lada godzina.